Znacie teorię pachulszczyzny? Tam asfalt w dół, tam asfalt w dół, no to wyproste.
Marek Żmudzinski, 124 numer, przyjechałem z Rzeszowa.
Nazywam się Dariusz Gwizdak, z numerem 126 startuję. Dzisiaj przyjechałem z Rzeszowa.
Minutę do startu. Przez ten czas Einstein wymyślił ogólną teorię względności. Zaraz chmury się rozejdą. Zobaczycie piękne widoki Bieszczad. Potem wdrapiecie się na górę Grodzisko, potem na Wierchy, a potem i tak dalej, i tak dalej, aż do szczytu. 25 wybiła! Jesteście na trasie.
Do zobaczenia.
Na trasie.
Do zobaczenia na trasie, cześć, cześć.
Panie takich nieużytków, tych pustek po PGR-ze. Tu Ciechań przecież, Ciechania, miejscowość.
Tak, tak. Niesamowite, nie?
Tu mamy zjeżdżone, bo my jesteśmy z Rzeszowa.
A, okej.
To tu są nasze tereny, ten samej trasy żeśmy nie objeżdżali.
Ale znacie to mniej więcej.
Ale fragmentami to znamy, tu Powysową. Wszystko, Bieszczady, Beskid.
No właśnie, czyli znasz te tereny trochę.
Póki co jesteśmy jeszcze na swoich śmieciach.
Aha.
Przygoda zacznie się dopiero tam, gdzie już nie będziemy wiedzieli.
A gdzie się kończą wasze śmieci?
Wiesz co, tak powiedzmy po Beskid Sądecki.
Czyli w Krynicy się kończą, czy jeszcze dalej?
Jeszcze kawałek dalej.
Do Rytra, tak?
No tam, pod Szczawnicę powiedzmy.
A, okej.
Głównie to robimy sobie takie jednodniowe wypady. W nocy pobudka, dojazd, cały dzień jazdy i powrót. Także jesteśmy ograniczeni trochę też czasowo.
Okej.
No a to tu macie w końcu, nie musicie nigdzie się śpieszyć, nie?
Wiesz co, mieliśmy się zapisać w zeszłym roku, 2 lata temu, tak żeby kończyć tu na swoich śmieciach.
Aha.
No i zapisaliśmy się na jesień, przy czym ja się dość poważnie skontuzjowałem, więc stało pod dużym znakiem zapytania.
Okej.
Ale jako że wszystkim znajomym żeśmy już porozpowiadali, że jedziemy, to nie było wyjścia.
Nie było się jak wycofać, nie?
Jest na razie tak, jak żeśmy się spodziewali. Podzieliliśmy sobie trasę. Znaczy jedziemy stricte turystycznie, czyli w trybie rajdowym, żeby tylko się zmieścić w limicie. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, chociaż jeszcze za wcześnie, to powinniśmy wpaść na metę w piątek wieczorem. Ewentualnie mamy tam lekki zapas na sobotę. Dzisiaj na Jaworzynę Krynicką chcemy się dobić.
O, na Jaworzynę, okej.
Czyli tak, żeby średnio koło tych 9 dyszek stóweczki robić na spokojnie. Nie ujechać się za bardzo, jeśli można powiedzieć o nieujechaniu się tutaj. Kapitalne zjazdy są. Na razie te, które żeśmy jechali, to wszystkie znamy.
Z Chryszczatej, nie? Super.
Z Chryszczatej Łąba.
No.
To tam ten zjazd to był opisany w bikeboardzie paręnaście, pewnie paręnaście lat temu.
No bo to jest jeden z bardziej kultowych zjazdów.
Tak. Ale tam glebę miała dość poważną dziewczyna.
Tak?
Któraś tam sztycę uszkodziła.
Okej.
No ale się ludzi przy kierownicy, więc na tych oponkach cięć jeszcze ktoś jak ma rower zapakowany, to naprawdę szapoba.
No też trzeba umieć, trzeba czuć tą rower, czuć glebę.
Mamy taką taktykę, że jak jest podjazd, który jest na granicy podejścia, podjazdu, to jednak idziemy z buta, żeby oszczędzać te nogi i przycisnąć sobie na zjeździe.
Okej. Planowaliście to już od dawna i się interesowaliście, a właściwie dlaczego? Co jest takiego pociągającego w tym wyścigu?
To, co pewnie wszyscy mówią, czyli ludzie, fajnych ludzi się spotyka. No i nieznane odcinki trasy i to, że nie wiadomo, gdzie się będzie spało, jak się dzień skończy. Wczoraj też mieliśmy poplanowane, że dojedziemy może koło 18, 19, przy czym złapała nas burza. Jechaliśmy w deszczu.
Wylał mi się bukłak do plecaka.
Ojej.
Kolega miał problem z siodełkiem.
Nie dokręciłeś? Nie dokręciłeś?
Nie wiadomo, za bardzo plecak zapakowany.
Aha.
Musiałem też zrobić przepak, bo miałem małą torbę na kierownicy. Ale jednak gniotła linki. Bałem się, że coś mi się tam uszkodzi. Zostawiliśmy u gospodyni na noclegu.
No tak polecam w razie czego te paczkomaty, tak? To dość popularna koncepcja.
Też można coś odesłać w razie co, ale tu póki jeszcze jesteśmy blisko, to spokojnie sobie którymś razem tam przy kolejnej wycieczce odbierzemy.
Zawsze można obecnie. Co jest jeździć dużo po górach, macie doświadczenie. Co jest właściwie największą trudnością takiego ultra?
Poza jakimś tam przygotowaniem kondycyjnym ogólnym, to zdecydowanie psychika.
Psychika?
Nie można myśleć o całości, ile mi jeszcze do mety zostało, że coś mnie boli, tylko trzeba się skupić na zamknięciu planu dnia, dojechać ten mały kawałeczek i potem zastanawiać się, co będzie. Co będzie na następny dzień.
Czyli jak ja to mówię, tryb zombie, tak? Liczy się następny obrót korby, tak?
Tryb zombie. No i podziwianie widoków. Założyliśmy sobie, że nie jedziemy w nocy.
Aha.
Nie braliśmy lampek, wzięliśmy tylko czołówki, które się przydały. Bo zdecydowanie szkoda po takiej trasie omijać widoków.
No znam takiego gościa, który zawsze wszystkie ultra jeździ od 4 rano do 18. Ma taki styl po prostu. I całkiem niezłe wyniki osiąga zresztą, bo wiesz, wysypia się porządnie, zje coś wieczorem i mówi, że wstaje sobie trzecia tam z minutami, o 4 rusza, zawsze tak samo. Ma wschody słońca, ma właśnie za jasności. Także takie koncepcje też są.
No regeneracja jest bardzo ważna, bo jednak podziwiam ludzi, którzy tu jadą, nie wiem, do północy, o 5 rano wstają i jadą dalej.
Aha.
No my żeśmy tak wycyrklowali, że praktycznie jak będziemy wyjeżdżać koło godziny 8, to zawsze do zmroku powinniśmy się wyrobić. Jakoś długich przerw nie robimy. W ciągu dnia jedna dłuższa na obiad. A tak to autopilot.
Czyli co, coś w rodzaju wycieczki polecasz takim właśnie osobom, które jeżdżą po górach, żeby to właśnie tak sobie zorganizować, uważasz?
I ogień. Zdecydowanie, trzeba mieć sporą bazę kilometrów w nogach.
Aha.
No nam się trochę nie udało w tym roku, ale myślę, że głowa jeszcze co nieco pamięta. Jechałem ultra, sprawdzałem sobie specjalnie 19 lat temu.
<laughs> Okej.
<laughs> Ostatnio, to były moje ostatnie zawody.
Ultra? 19 lat temu to chyba szosowe.
Tak. Wiesz co, był taki trochę szosa gravel dookoła Zalewu Szczecińskiego, dwie pętle.
Aha. A, były 700 tam coś było.
510, 510.
A to było terenowe też? Myślałem, że to szosa.
Wiesz co, tam parę procent było, ale na gravelu można było spokojnie to zrobić.
A, okej. No mój kolega tam startował. Kiedyś, kiedyś to dawne czasy. A, z Rzeszowa to część trasy znałeś.
Tak. Część tak, tutaj właśnie wspólnie z kolegą, właśnie z Markiem, który też był wywiad, zostałem namówiony.
Aha.
Przepisaliśmy się w grudniu.
Przez niego namówiony?
Tak, dokładnie.
Dalej jest twoim kolegą, czy już przestał być?
Namówił mnie. Jeszcze jest.
Jeszcze...
<laughs> Także przepisaliśmy się. Część trasy mieliśmy gdzieś tam objeżdżane trochę Bieszczady, ale te trasy są w ogóle dla nas całkowicie nowe. Nie znamy tych tras.
Okej.
Także dużo, dużo fajnych zjazdów, szybkich zjazdów, naprawdę wymagających. I też dużo, no, ciekawych. Ja też lubię podjazdy, więc też był fajny podjazd, taki szutrowy.
I prawdziwe MTB się zaczęło.
Trzeba MTB, dokładnie tak. Już czuć tutaj takie prawdziwe, prawdziwe podjazdy i zjazdy, prawdziwe góry. Także jest frajda. Ale też wychodzi już zmęczenie, <laughs> piąty dzień.
Aha.
No i wczoraj była chwila takiej braku koncentracji moim zdaniem, braku uwagi i się wywaliłem tak dosyć poważnie, mi się wydaje.
Aha. No widać, że taki poskrobany jesteś. Z drugiej strony zaraz cię skameruję.
Tak, tak. No,
No ale prawidłowo upadłeś na... A nie, nieprawidłowo. Wiesz, że trzeba na lewą upadać.
wiem, a już tak nie miałem za bardzo wyjścia.
Bo napęd jest...
Położyłem się na prawą stronę, no niestety.
<laughs> Nie no, żartuję. Ja też widzisz oprawa.
A, jest. <laughs>
A ja zawsze jeżdżę w ochraniaczach, ale jak nie założę, to się grzmotnę zwykle.
To coś się wydarzy.
Taka metoda jest na nieupadanie jeżdżenie w ochraniaczach. Ja jak mam ochraniacze, to bardzo rzadko glebię. Jak tylko zapomnę założyć, to od razu jest okazja.
To od razu jest okazja, tak?
Powiedz mi, miałeś jakieś wyobrażenia przed startem? Jak te wyobrażenia się tutaj z tą rzeczywistością zderzyły? Co tu jest innego, co tu jest trudniejszego, co tu jest łatwiejszego, co tu jest innego?
Zakładałem, że będzie duże zmęczenie, bo do tej pory jeździłem takie po prostu długie, jednodniowe wyjazdy. Nigdy 7 dni pod rząd, tak? Więc zakładałem, że będzie duże zmęczenie.
Aha.
No i faktycznie ten czwarty, piąty dzień już pokazuje, że no, to się kumuluje to zmęczenie. Ono się powiela cały czas, więc wychodzi.
A dokąd pierwszego dnia dojechałeś? Ciekawe?
Pierwszy dzień to był Cisna.
Cisnę. A, czyli dość spokojnie, no to...
Stwierdziliśmy, że delikatnie tak.
No i bardzo mądrze.
Taki był zamiar, że od początku oszczędzamy siły. Widzieliśmy, że będzie ciężko. Nie mamy takiej może... To jest nasz pierwszy start z Markiem w ultramaratonie, więc stwierdziliśmy, że oszczędzamy siły od początku. Taki był nasz plan. I taki plan na 7 dni rozkładamy.
Aha.
Więc myślę, że to było dobre założenie, patrząc po dniu dzisiejszym. I tego się trzymamy, tego planu.
Ale macie trasę w ogóle rozpisaną?
Nie, tak mniej więcej, każdego dnia patrzymy mniej więcej, gdzie dojechaliśmy, jak kolejny dzień.
Aha.
Teraz mamy takie 3 dni po 80 tam parę, żeby dojechać w piątek na wieczór.
Aha. A dzisiaj gdzie jedziecie?
Taki plan. Dzisiaj chcemy dojechać na halę klubową.
A, na Krupową, okej.
Tak, taki jest tam.
Tak nie korci was, żeby do Zawoi sobie potem szarpnąć? No ale to zależy, o której dotrzecie pewnie, nie?
No dokładnie tak, zobaczymy jaki będzie dzisiaj dzień, bo wczoraj też tak było, że tam niby, a spoko, może coś więcej, a zmęczenie wyszło. <laughs> Są takie trudne podejścia, no męczą.
A jakaś nagroda jest na zjazdach potem?
Jest.
Przynajmniej?
Także tutaj faktycznie jest nagroda, jest frajda.
No. Bo najgorzej by było, jakbyś się darł na górę na piechotę, a potem asfaltem zjeżdżał, nie?
<laughs> Nie, jest frajda zjazdów. Nieraz zjeżdżamy tam, nie wiem, 3-4 osoby, przybijamy piątki, uśmiech jest na twarzy, także jest przyjemność zjazdu.
Aha.
Jak sobie radzisz z jedzeniem, z piciem? Masz jakieś własne na to? Patenty masz na to? Czy...
Nie, jakoś tak nie mieliśmy jakiegoś, nie mieliśmy jakiegoś tam większego jakiegoś może planu. Staramy się zjeść jakiś jeden ciepły posiłek w ciągu dnia. Faktycznie widzimy, że to jest dobre zjeść coś ciepłego, jakiś dobry posiłek.
Aha.
A tak to batoniki i jakieś bułki. Teraz mamy fazę na bułki, kabanosy. <laughs> Wczoraj mieliśmy ochotę na jakieś owoce.
Aha.
I tak fazujemy.
Spanie pod gołym niebem czy w łóżku?
Tak, braliśmy opcję jedną i drugą, w razie czego. Pierwsza noc była pod gołym niebem,
A gdzie ty masz? Już a masz sprzęt? No bo tak widzę tylko plecaczek, ale udało ci się jakoś upchnąć.
ale jest upchany plecaczek. Jesteśmy tak przygotowani na obydwie opcje, ale pierwsza noc była pod jakąś tam halą. No i niestety później jakieś towarzystwo się zeszło, imprezka, nie dało się spać.
Aha.
A teraz staramy się raczej spać pod Cisną, tam było takie nadleśnictwo było i tam była taka hala.
Pod honem pewnie. W bacówce. Bacówka. A, okej.
I tam się zdrzemnęliśmy już, ale tak w sumie tak nie dało się przespać w sumie w ten czas.
Okej, czyli lepiej jednak do łóżka się zwalić.
I lepiej do łóżeczka. Jednak jak człowiek się położy, przeleży tam te 7-8 godzin, odpocznie, nogi wyprostuje, całkowicie jest inaczej.
Aha.
Także raczej wolimy pod jakimś, powiedzmy, noclegiem.
No i jak ten 500 kilometr ci się widzi?
No wszystko tak, jak żeśmy się spodziewali. Czyli zgodnie z planem. Zjazdy super, bo wjechaliśmy w tą część, której faktycznie nie znamy.
Aha.
Babia Góra, Trials, no bomba. Szkoda tylko, że z 8-kilowym plecakiem. To trochę nas tam ograniczało. Ale jak na razie wszystkie zjazdy mamy zaliczone, bez jakichś tam poważniejszych.
Jest animusz,
Jest moc, tak jak miało być, zgodnie z oczekiwaniami.
jest moc. Powiedz mi, miałeś jakąś przygodę taką, że coś było trudno, albo się coś, nie wiem, zepsuło, jakieś...
Wiesz co, poza przeciekającym camelbackiem, który wlał mi się do plecaka, to odpukać.
Woda czy słodkie?
Na szczęście woda i na szczęście, jako że wychodzę z założenia, że nie ma wodoodpornych plecaków, wszystko było w workach, także okej.
<laughs> No to dobrze. I to jest dobre założenie.
Tak.
<laughs> Nie ma wodoodpornych plecaków, niezależnie co twierdzi producent, tak?
Zgadza się.
Okej.
Sprawdza się nam system jazdy, bo tak jak już żeśmy gadali, nie jeździmy po zmroku. Rano śniadanko, kawka, więc wyjeżdżamy w iście ekspresowym tempie o 8:30.
Aha.
No i przed zmrokiem na noclegu, regeneracja.
Czyli taki wycieczkowy tryb.
Całkowicie tryb taki
Aha.
turystyczny, można powiedzieć.
Dokąd dzisiaj?
Wiesz to Zarajcze, tam jest taka miejscowość, 527 km. Udało nam się wydzwonić dzisiaj z rana jakiegoś gospodarza.
Do Ujsołów, tak? Ujsoł.
O tak, Ujsoły, coś takiego.
Aha. Okej.
Także mamy nadzieję, że jak nas nic nie zaskoczy, że w piątek wieczorem uda nam się zaliczyć zjazd ze Skrzycznego.
Aha, czyli nawet na jutro wieczór się logujecie, że tak powiem.
Tak planujemy.
No tak, z Ujsoł.
Chociaż
No tam będziecie mieli jechania trochę, ale to już jest rzeczywiście w zasięgu jednodniowej wycieczki spokojnie.
tak.
Tylko żeby jesteście trochę bardziej zmęczeni. A tak jak byś miał powiedzieć, co zapamiętałeś z tej Karpatii do tej pory? Takie coś tam ci się, mówię tak ogólnie, czy o miejscach, czy w ogóle, co zapamiętałeś takiego pozytywnego, fajnego z jazdy, powiedziałeś, tak?
Na pewno zjazdy, no kapitalny zjazd mieliśmy z Wielkiego Rogacza. Może te zjazdy nie są trudne technicznie, ale są bardzo szybkie i kamieniste, także z boku wygląda to na pewno, że nie ma się kontroli.
Aha.
A jak się puści rower dobrze, tam odrobinę techniki się ma już otrzaskaną, to naprawdę uśmiech się robi od ucha do ucha. Chyba wypych ten kawałek pod turbacz. To było po prostu zabójstwo już. <laughs> Nawet nie tyle wypych, co wynoszenie.
Aha.
I bardzo dobrze, że postawiliśmy jednak na lekkie rowery, nieobciążone, wszystko na plecach. Chociaż troszkę sprzętu można było zostawić. Może nie wagowo, a objętościowo jest parę rzeczy, których teraz bym nie zabrał.
No ale pogodę też mieliście sztos.
No tak, raz nas tam burza dopadła, ale ciuchy na zmianę były.
Jakby tak przyszło 3 dni w siąpiącej mrzawce jechać, nie?
Tak, jak któregoś roku było,
Albo w deszczu.
to było kiepsko.
Kolega zajechany, czy jedzie jakoś?
Jedzie, jedzie.
Jedzie. Nie jest zajechany na śmierć przez kolegę?
Nie, ale mnie mocno pcha kolega.
Lepiej jest psychicznie z kimś.
Lepiej. Jakiś swój kryzys, gdzieś odcięło od energii, ale tak dzięki koledze, zanim jechałem, się dowlekłem do noclegu.
Aha. Aha. Wziął po prostu z gałąź z lasu i zaczął się poganiać, no?
Tak, tak, dokładnie. Nie było wyprość, trzeba było jechać, więc chyba raźniej jest we dwóch.
Aha. Dopingująco bardziej. No właśnie, co tutaj powiedz najtrudniejszego na tej trasie z twoim zdaniem? Jakbyś miał tak ze dwie rzeczy wymienić, czy jedną, czy dwie, największej trudności, albo takiej, której się nie spodziewałeś.
Ha. No myślę, że dużo jest pod górkę, tak tutaj powiem kolega, wypychania.
Aha.
Może to nie jest trudne, ale jest tego sporo. Ale to jakby taki urok maratonu, że trzeba też wypychać sporo.
No a kto ci bronił jechać, no? <laughs>
Wiem, oczywiście.
Jakie masz przełożenia? Tak, jak już jesteśmy w tym temacie.
1,12,
Tak, tak, co masz z przodu?
32, z tyłu 10,51.
Aha, a z tyłu? 51. Nie dałoby rady jeszcze więcej? Przydałoby się, czy nie?
To jest tak,
Jakąś 28 z przodu założyć na przykład?
jakby założył coś więcej z przodu, bo to automatycznie by brakowało prędkości znowu gdzieś tam powiedzmy, tak?
No dokręcanie byłoby trudniejsze.
Na zjazdach, no właśnie.
Owal masz? Ty też masz?
Ale mam owala, <laughs> tak.
A, okej.
Tak, dokładnie, mam owala.
Aha.
Także jakby to, ja lubię bardzo podjeżdżać, ale z drugiej strony trzeba oszczędzać siły, taka był pomysł od początku. Jak czwarty dzień troszeczkę tak sobie podjechałem bardziej, no to w piątek właśnie było chyba odcinka przez to.
Czyli trzeba, można powiedzieć, jechać trochę poniżej swoich możliwości, tak?
Trzeba jednak, tak, dokładnie, trzeba się jednak troszeczkę pilnować w tym powiedzmy, tą energią. Jedziemy pierwszy raz, więc też tak założyliśmy, że oszczędzamy troszeczkę siły, żeby dojechać.
Rozumiem, że ostatnie 30 km dacie w palnik, bo to już wiadomo, że nie ma na co oszczędzać, żeby nie zostało nic w baku, tak?
Tak.
No bo...
Tak, no jest taki plan, żeby właśnie w piątek, żeby jednak dociągnąć już powiedzmy pewnie chyba i żeby już odpocząć sobotę.
No tylko żebyście po ciemaku z Krzyżnego nie jechali i całe grani, bo przecież tam są takie widoki, że to po prostu dech zapiera.
No, no. Widoków jest bardzo dużo, naprawdę to jest taki też smaczek tego właśnie, że widoków jest sporo, takich przeżyć.
Aha.
I zjazdów no bardzo szybkich, no takich też trudnych jak dla mnie może zjazdów, ale do zjechania. Większość się udało zjechać.
Aha.
Także no bardzo dużo, dużo pozytywnych wrażeń z trasy. Także nie ma ani deka wątpliwości, że po co ja tu jestem. <laughs>
No to jakieś z twoich opisów wynika, że trasa jest taka fajna, niezbyt trudna, to jak ojciec dyrektor to usłyszy, to wiesz, co będzie w przyszłym roku, będziesz musiał jechać dwa razy trudniejszą.
Już więcej nie startujemy.
Tak. <laughs> Ja to słyszałem, to zdanie pada, ja od 4 lat kręcę, tak? Rekordzistka chyba wypowiedziała do kamery 7 razy już.
Aha.
Że już wiem, że to jest ostatnie jej ultra.
Nie spodziewaliśmy się takiej reakcji kibiców, zwykłych ludzi, którzy już tam widzą od kilkunastu godzin czy kilku dni, jak jeżdżą goście z takimi numerkami, zagadują, biją brawo.
No.
Tam gdzieś pani nas dzisiaj poczęstowała kawką, wodą, także reakcja jest naprawdę super, to jest tak budujące.
Fajne, nie?
Nie spodziewałem się, że będzie taki.
O, macie przed sobą, dogoniliście ekipę.
O.
To państwo młodzi w podróży poślubnej, nie wiem, czy wiecie.
Tak?
Tak.
O, jedliśmy obiad.
Co, jak będziesz na przyszły rok się szykował, to jakie zmiany poczynisz? W sprzęcie, w setupie? Coś zmieniłbyś, czy jest ok?
Sprzęt wydaje mi się, że w porządku, chyba bym nic nie zmienił. Oczywiście już widzę, że ma już też trochę dość, coś skrzypi, coś obciera, ale daje radę. Chyba bym nic nie zmienił. Myślę, że troszeczkę może bardziej pod kątem, nie wiem, pewnie odżywiania, troszeczkę zaplanować bardziej.
Aha.
Bo tak nie mieliśmy zbyt jakichś tam planów. Jemy wszystko, co się da. Jakoś tam powiedzmy, co się da upolować w sklepie.
Co się da upolować, tak? Trzymajcie się, powodzenia.
Do zobaczenia.
Jakieś epickie machnięcie poproszę. Z jakąś drobną glebą, bo to się dobrze kręci. Trzymajcie się, powodzenia.